Projekt Szlak Kamienia realizowany jest wraz z partnerami z Republiki Czeskiej i Polski w ramach programu Interreg pięć A Republika Czeska Polska. Projekt geograficznie łączy dwa ważne miasta w północnej części województwa kralowohradeckiego, Chorzyce, Podzwidzyńsko, z trzema miejscowościami południowej części Dolnego Śląska, Dobromierz, Świdnica, Strzegom. Wszystkie te gminy są częścią Szlaku Kamienia, który promuje i tematycznie łączy dwa przygraniczne regiony, okolice Karkonoszy i Dolny Śląsk. Projekt oferuje turystom sieć tras edukacyjno-poznawczych, które łączy jedna idea – kamień. Wycieczki krajoznawcze na Szlaku Kamienia w dużym stopniu wykorzystują istniejące trasy i przystanki, poszerzają informacje dla turystów, znaki informacyjne, kody Q R dotyczące zabytków, odpoczynku i tym podobne. Wybrane zabytki zostały odrestaurowane. Część kamiennych ścieżek tworzy trasy przystosowane dla osób niepełnosprawnych, a także dla rowerzystów, kierowców i pieszych. W ramach ścieżek edukacyjnych turyści zaznajomią się z kamieniołomami, kamiennymi zabytkami z przeszłości, ale również z czasów obecnych.
Dobrý den, srdečně vás vítám ve městě Hořice, ve městě kamenné krásy, které právě dokončilo projekt Cesta kamene s našimi polskými přáteli. Dalším partnerem na české straně je Podzvičínsko. V Hořicích vám nabídneme zrekonstruované muzeum a několik okruhů, kde jsou prezentovány kamenné stavby a kamenné památky. Ještě jednou vás zvu všechny srdečně do města Hořice.
Miasto Chorzyce jest partnerem wiodącym projektu Ścieżka Kamienia. Chorzyce, które są znane ze swojej tradycji wydobywania i przeróbki piaskowca, w swojej części projektu skupili się na promocji i udostępnieniu tego unikatowego dziedzictwa kulturowego. Główną atrakcją realizowaną przez Chorzyce jest przebudowa Muzeum Miejskiego w Chorzycach, znajdującego się na placu Jerzego z Podiebrad. Muzeum znajdowało się przed rozpoczęciem projektu w niezadowalającym stanie technicznym, który nie pozwalał na pełne wykorzystanie jego potencjału.
Dzięki realizacji projektu Ścieżka Kamienia powstało nowoczesne i interaktywne muzeum poświęcone prezentacji kultury związanej z wydobyciem i przeróbką piaskowca w regionie chorzickim. Odwiedzający muzeum mogą oczekiwać tam unikatowych eksponatów, nowoczesnej ekspozycji i elementów interaktywnych, które przyciągną odwiedzających do całej legendy o rzemiośle kamieniarskim. Oprócz przebudowy muzeum, Chorzyce realizują nowe oznakowanie rzeźb w unikatowym Parku Rzeźb w Naturze na Gothardzie. Dzięki projektowi zostaną oznakowane wszystkie rzeźby w parku, co wyraźnie poprawi poziom prezentacji tego wyjątkowego zabytku kultury. Chorzyce realizowały w ramach projektu także szereg działań promocyjnych. Ich celem jest promocja i informowanie o projekcie wśród szerokiej publiczności. Obecność Podzwicińska w projekcie Szlak Kamienia koncentruje się zwłaszcza na promocji kultury kamienia w szerszym regionie Podkarkonoszy. Jak sama nazwa wskazuje, Podkarkonosze rozciągają się na południowym zboczu Karkonoszy. Dominantą całego terytorium jest szczyt Zwiczyna. Obszar na zachodzie sąsiaduje z Czeskim Rajem. Na południu przechodzi w płaskie polabskie niziny. Od wieków grzbiet Chlumów jest źródłem wysokiej jakości piaskowca, który w połączeniu z umiejętnością miejscowych kamieniarzy i rzeźbiarzy wywarł wpływ na niepowtarzalną scenerię tutejszej krainy w postaci mnóstwa budynków religijnych i małych zabytków architektonicznych. Piaskowiec Podkarkonoszy był używany w całej Republice Czeskiej. Na przykład został wykorzystany do budowy katedry Świętego Wita, Wacława i Wojciecha, do naprawy budowy mostu Karola, Teatru Narodowego i kościoła Świętej Barbary w Kutnej Horze. W ramach projektu Szlak Kamienia Stowarzyszenie Podzwicińsko stworzyło trasy turystyczne, które łączą interesujące zabytki regionu Podkarkonoszy związane z tematem kamienia. Oprócz tras wewnętrznych w Chorzicach i Dwór Kralowe nad Labem, wokół tych miast utworzono cztery szlaki turystyczne.
Witam Państwa na jednym z elementów szlaku kamienia, który prowadzi ze Strzegomia do Chorzic przez Świdnicę, Dobromierz, Podzwiczyńsko, gdzie w każdej miejscowości uruchomiono jeden z elementów bądź kilka elementów turystycznych, które mają podnieść walory turystyczne danej miejscowości, ale też i połączyć nasze miejscowości tym charakterystycznym szlakiem kamienia. Chorzice to piaskowiec, my granit i właśnie poprzez ten szlak kamienia łączymy się. Zapraszamy serdecznie przede wszystkim turystów, bo mieszkańcy już tu byli.
W budynku Centrum Aktywności Społecznej Karmel utworzono czesko-polskie multimedialne Centrum Informacji o Szlaku Kamienia i jego atrakcjach. Centrum umożliwia wirtualny spacer po Szlaku Kamienia oraz kontakt z bliźniaczą salą w Muzeum w Chorzicach. Jest centralnym punktem po polskiej stronie granicy, gdzie turyści pozyskują wiedzę o atrakcjach Szlaku Kamienia, a także w nowoczesny sposób prezentowane są informacje zarówno o przyrodniczych, jak i kulturowych elementach tradycji kamienia na pograniczu polsko-czeskim. Główne założenia projektowe gminy Strzegom polegały na wykorzystaniu przestrzeni publicznej na aleję wystawową dużych kamiennych rzeźb, czyli Aleję Rzeźby w Kamieniu, miejsca popularyzacji i promocji sztuki wizualnej w postaci dużej rzeźby z kamienia. Powstały alejki spacerowe stanowiące dojście do rzeźb wraz z oświetleniem i elementami małej architektury. Zaprojektowana zieleń i zdroje uliczne uatrakcyjniły teren i wyeksponowały kamienne rzeźby. Nowo utworzona aleja stanowi miejsce spacerów i odpoczynku zarówno dla mieszkańców, jak i turystów. Kolejne zadanie projektowe polegało na wykonaniu oświetlenia i monitoringu punktu widokowego i zabytkowego krzyża z tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku upamiętniającego bitwę pod Dobromierzem z okresu drugiej wojny śląskiej. Do wykonania oświetlenia i monitoringu zastosowano odnawialne źródła energii. W ramach projektu oznakowano miejską trasę turystyczną. Opracowano graficznie i wykonano czternaście tablic oznaczających trasy i postoje łączące główne zabytki związane z kamieniem.
Głównym założeniem w projekcie Szlak Kamienia, realizowanym przez Świdnicę, był remont czterech zabytkowych kamiennych fontan wykonanych z piaskowca znajdujących się na świdnickim rynku. Kamienne elementy fontan zostały poddane oczyszczeniu i renowacji. Wymieniono także system ich zasilania. Stare i zniszczone instalacje wodno-katalizacyjne zamieniono na nowoczesne i ekologiczne. W ramach projektu utworzono również miejską trasę turystyczną eksponującą najważniejsze elementy związane z dziedzictwem kamienia w Świdnicy. Świdnica jako miasto, w którym starówkę można nazwać plenerowym muzeum rzeźby barokowej, stanowi istotny element szlaku kamienia, ukazujący rzeźby wykonane z lokalnego surowca. Oznaczona tablicami trasa przebiega wzdłuż istniejących już tras turystyki pieszej, rowerowej i motoryzacyjnej. Ostatnim partnerem projektu jest gmina Dobromierz. Dobromierz to malownicza miejscowość z wieloma zabytkami kultury i przyrody. W ramach projektu Dobromierz zrealizował trasę edukacyjną wokół gminy, która poprowadzi zwiedzających do zabytków związanych z tematyką kamienia. Główne założenia projektowe realizowane przez gminę Dobromierz polegały na oznakowaniu trasy szkieletowej oraz wewnętrznych i zewnętrznych tras turystycznych wokół gminy. Trasy szlaku kamienia połączyły kamienne zabytki w Dobromierzu i w jego pobliżu, wykorzystując istniejące już trasy turystyki pieszej, rowerowej i motoryzacyjnej. W ramach zadania wykonana została grafika, kody Q R oraz instalacja tablic opisujących projekt. Zapraszamy wszystkich miłośników turystyki do odkrywania piękna Karkonoszy i Dolnego Śląska. Zapraszamy na Szlak Kamienia.